Jest 9:00 w szkole w hrabstwie Charlotte na Florydzie, gdzie odprowadzenie dziecka przez rodzica zaraz wpakuje mężczyznę do kozy. Kierowca, o którym zgłosił dzwoniący, że wyglądał na pijanego i prowadził niebezpiecznie, odjeżdża kilka sekund po podejściu funkcjonariusza do pojazdu, nie kończąc odprowadzenia dziecka. Kilka sekund później rusza pościg, bo kierowcę zauważa inny funkcjonariusz. Powolny pościg kończy się, gdy korek uliczny zatrzymuje kierowcę. Widzimy, jak nieletni opuszcza pojazd, który, jak ustaliła policja, nie został ranny w incydencie.
Usiądź, kolego. Wyjdź teraz, wychodź. Co tam, kolego? Dobra robota, chłopaki. Co tam, stary?
Policja zidentyfikowała podejrzanego jako 36-letniego Jorge Gutierreza Gonzaleza. Zgłaszający twierdził, że jechał zygzakiem, przysypiał i zatrzymywał się na zielonym świetle, niemal uderzając w słup z nieletnim na pokładzie, który został później znaleziony wstrząśnięty na poboczu.
No dalej, co się z tobą dzieje? Nic, proszę pana, nic. Co się dzieje? Chcesz się zsynchronizować? Próbuję. Cześć. Co się dzieje, stary? Nic, co? Masz jakieś problemy zdrowotne? Po prostu pijesz, czy co? Tak, co? Miałem jeszcze spróbować SFSE albo... Chcesz wstać, stary? Dobra, wstańmy. Jedna noga przed drugą, chodźcie, spójrzcie na swoje nogi.
Jesteś gotów na test trzeźwości w terenie? Czy ktoś mówi po hiszpańsku? Co powiedziałeś? Nie. Okej. Nie, to tylko facet, który się zatrzymał. Zobaczył, że dziecko jest zdenerwowane. To jego dziecko. Hej, gdzie jest ten dzieciak? On tam jest i wszystko z nim okej. Ale jest bardzo zdenerwowany. Pójdę tędy, kolego. Tędy, tędy. Czy zechce pan przejść test wachlarzem lub standardowy test trzeźwości? Życzę mu tego później. Nie? Chciałbym, żeby to nie była prawda. Okej. Co proszę? Tak, idziesz do więzienia, kolego. No więc tak. Nie chcesz testu trzeźwości, to twój wybór.
Jorge odmawia testów trzeźwości i żąda adwokata, ale to nie koniec rozmowy.
Usiądź. Możesz się pochylić. Po prostu się pochyl. A, racja. Możemy tu chwilę posiedzieć. Hej, czy już wezwaliśmy pogotowie? Możesz trzymać nogi. Hej, nie, to tylko poślizg. Co? Poślizgnęli się. Poślizg?
Właśnie to mówię. Powiem, że to przynajmniej telefon.
Nie, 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 nie. To chłopak, to się wyślizgnęło.
O, w porządku.
Co ten...
Slajd się przesunął.
O.
Spróbuj mu powiedzieć.
Nie da rady.
Myślę, że on nadchodzi.
Uwielbiam to. Nie widzę nic takiego. Dobra, mam kogoś za sobą. Co? Co on powiedział? Pytał, czy zawalił to. Czy nie dbamy naturalnie o naszą agencję? Czy możesz mi pomóc? Musisz to zrobić.
Siedzisz. Ślizgasz się? No to posiedzisz tu chwilę, kolego. Wezwaliśmy pogotowie?
Nie słyszałam.
Nie słyszałem nic. Zostańmy z nim chwilę. Mogę go włożyć?
Co masz na myśli? Możesz go włożyć do środka, jeśli chcesz. Czy ty
Czy ty?
zbombardujesz to?
Nie.
Okej.
Mam. Mogę włożyć nogi do mojego.
Daj mi sekundę. Daj mi sekundę.
Wiesz, o co mi chodzi?
Tak, pomogę ci. Daj mi sekundę. Nogi w środku?
Nie, chodzi o to, że mam spocone stopy. Mhm. Więc wszystko, wsadź go do środka, najpierw do mojego pojazdu.
W porządku. Rób co możesz.
Mogę.
Okej. Chcę się tylko upewnić.
W porządku, stary.
W porządku. Albo po prostu wyciągnij nogi. Niech pooddychają, skoro masz spocone stopy w środku, prawda? Tak, jesteś tam w porządku. Zostań tam. Zostań w środku. Tak jest. Zostań w środku. Zostań. Zostań siedząc. Usiądź. Chcesz, żeby był w środku, czy nadal, tak?
Coś wymyślę dla AMS, nie wiem co. Nie podoba mi się to, co powiedział.
On nic nie powiedział.
Nie wiem.
On nic obraźliwego nie powiedział. Ani do ciebie, ani w twoją stronę, ani do nikogo.
Proszę pani.
W porządku?
Tak, proszę pani. Ja tylko, bo...
Wiesz co?
Co chcesz, żebym zrobił?
Kiedy prowadzisz i policja włącza światła, musisz się zatrzymać. To normalne. Jeśli tego nie zrobiłeś, może dlatego, bo musimy mieć pewność, wiesz. Prawda? <laughs> Więc...
Tak, proszę pani.
Okej.
Tak, proszę pani. Jestem osobistą i dobrą osobą. To wszystko.
Nie ma problemu.
Co masz ode mnie, synu?
Mieszkam w Kolumbii. Ja i moja rodzina.
O, w porządku.
Tak, moja mama i mój tata. To jedyny sposób, w jaki tu trafiliśmy.
Okej. Dobrze, posłuchajmy, co masz do powiedzenia.
Nie ma nic więcej.
Co masz na myśli, mówiąc nic więcej? W porządku. Potrzebujesz karetki lub badania?
Jesteś ranny? Potrzebujesz karetki? Porozmawiaj ze mną.
My tylko chcemy. Wszystko w porządku. Potrzebujesz, żeby ktoś przyszedł i cię zbadał.
Powiedziałbym tak. Obecnie potrzebuję opieki.
Obecnie potrzebujesz opieki.
Tak, proszę pani.
Dobrze, dlaczego tak mówisz?
Dlaczego? Już cię o to pytałem.
Dobrze, więc pytam cię, czy potrzebujesz, żeby przyjechała karetka i cię zbadała, prawda?
Obecnie mam atak paniki.
Okej, w porządku. Hej, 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 okej. Więc skoro to zostało powiedziane, czy masz jakieś przemyślenia na ten temat? W porządku.
Jestem fotografowany.
Okej. W tej chwili czuję, że to nie jest w porządku.
Okej, co się dzieje?
Okej. W porządku. Czy czujesz, że możesz zrobić coś sobie, skrzywdzić siebie albo kogoś innego?
Spójrz na mnie, stary. No dalej, skoro
Okej, dobrze, czyli nie potrzebujesz, żeby ambasador przychodził, prawda? Wtedy to potwierdzamy, prawda?
czuję się, jakbym miał dużą koparkę.
Okej, powiedział, że ma atak lęku, ale nie może potwierdzić ani zaprzeczyć, że on...
Nauczyłem cię czegoś.
Czy chcesz, żeby przyjechała karetka i cię zbadała? Pytam ostatni raz.
Tak.
Okej, tak, on potrzebuje...
Tak, proszę pani.
Chwili, oni już jadą, dobrze? Dobrze, wejdź tutaj, postaw stopy. Pomogę ci, dobrze?
Tak, proszę pana, tak.
Proszę pana, dobrze.
W porządku.
Tak, śmiało, zadaj mi pytanie, o co chodzi? Nie, nie słyszę cię. Co powiedziałaś? Twój dźwięk jest w porządku? Nie wiem, zapytam. Tak, zapytam.
Babciu, ty jesteś...
Muszę, babciu.
To znaczy ona była...
51.
Pytał o swojego syna, czy wszystko z nim w porządku?
Zajmiemy się tym.
Zanim
Tak, on jest po prostu wstrząśnięty. Zabieramy go teraz do szkoły.
Zabieramy go dobrze.
On jest w porządku. Zabierają go do szkoły, jest tylko trochę wstrząśnięty, ale wszystko dobrze. Tak, babciu, ktoś go odbiera, żeby zabrać go do szkoły, dobrze? Tak, proszę pana. W porządku.
Dziękuję, tak.
Gdy Jorge trafia do radiowozu, inny funkcjonariusz łapie nieletniego pasażera, zanim ten opowie swoją wersję wydarzeń.
Nie wiem. On powiedział tylko, że mieszkają 10 minut stąd i że prowadził. Powiedział, że próbował dzwonić do babci, jakby przysypiał za kierownicą. Zatrzymywał się na zielonym świetle, zjeżdżał z pasa i mówił, że próbował dzwonić do babci. Nie odbierał. Zadzwonili na policję. Zadzwonił na policję, a ja zapytałem, o czym rozmawiali przez telefon. I powiedział, że cały czas powtarzał, że chce rozmawiać z panią przez telefon. Chciał rozmawiać z panią przez telefon. Powiedział, wiedziałem, że tam jesteście? On odpowiedział, tak, wiemy. Wysiadł z samochodu tak szybko, jak mógł. Wysiadam z samochodu. Gdy tylko się zatrzymał, wysiadł z pojazdu. Nie było tam innych dzieci.
W tych 30 ekscytujących sekundach co? O kurczę, dzieci wysiadają na środku ulicy. No cóż.
Chwilę później na miejscu pojawia się mama Jorge.
Babcia.
Czyli kierowcą tego auta jest pani syn?
To pierwszy raz, kiedy nie wiem, jak zacząć pracę nad tym.
Dobrze. On dzisiaj rano pił alkohol. Dobrze, dobrze, to jest twój syn, prawda? A to twój wnuk? Tak, dobrze. Twój syn pił alkohol, zabrał go do szkoły. On prowadzi tak niebezpiecznie, że do nas dzwoni, mówi: o Boże, boję się. Naprawdę boję się tego, co się tutaj dzieje. Nie znam dokładnie słów, ale to właśnie usłyszeliśmy przez radio. Wjeżdża na teren szkoły. Zgłoszenie pojawiło się tuż przed jego przybyciem. Nasz zastępca, oficer do spraw bezpieczeństwa w szkole, podchodzi do niego, puka do drzwi i mówi hej, a on odjeżdża. Razem z nim nie zostawiając w szkole.
On nie wie?
Więc teraz jest w samochodzie, odjeżdża, znajdujemy go na torze wyścigowym. Zastępca włącza światła, by zatrzymać go do rutynowej kontroli drogowej. Odjeżdża z miejsca kontroli. Mamy nowego zastępcę. Dwóch policjantów go śledzi. Nadjeżdża tutaj. Zatrzymał się tylko dlatego, że utknął. Utkwił w korku. I wtedy wybiegł z samochodu.
Żeby oddzielić się od swojego ojca. I wtedy udało nam się go wyciągnąć z samochodu.
Dobrze, nie obchodzi mnie to, nie obchodzi mnie to, bo to tylko jedna osoba. On jest pijany, on jest...
Pijany. On jest pijany?
Nie wiem, nie wiem.
Czy on dużo pije?
Nie.
Dzisiaj tak.
Okej, tak. Teraz moja kolej.
Nie wiem, to znaczy więc...
Nie.
Nie jestem. Jestem tak. Powinieneś być wściekły i to jest w porządku, dobrze? Ale teraz musisz odłożyć...
Swojego dziadka w biele.
Narażasz dziadka na niebezpieczeństwo. Możesz być zły na syna, ale kochaj wnuka, dobrze? Idę, on się boi.
Na razie ja się nim zajmę. Zrobię jedno oświadczenie. On będzie mieszkał ze mną i będzie ze mną cały czas.
To nie mama. Gdzie jest mama?
DCA przyznało mi pełną opiekę. Dobrze, ponieważ
Ona ewidentnie ma jakieś problemy. To się dziś zmieni.
ona wyjechała. Poszła spotkać się z pewnym facetem, a ten facet przystawił pistolet do głowy mojego wnuka i wycelował w niego pistolet. Było tam też dużo policji. Ona była w więzieniu, ten facet też. On będzie miał kłopoty.
Tak, to brzmi jak niezły bałagan, tak.
Co tam, stary?
Myślę o... Nie, nie, nie.
Piciu met. Tak wiesz.
Chcę dostać w mordę.
Teraz przybywają medycy, żeby zbadać podejrzanego.
Czy nie był łagodny? Nie. Więc był na miejscu pastora. Powiedział wtedy, że kierowca pił, kiedy próbował go wysadzić przy szkole. Pojechaliśmy za nim, nie chciał się zatrzymać. Stawiał opór, wysiadłem, ale i tak go złapałem. Aha, więc chciał zawieźć syna do szkoły? Nie wysadził go na widok policjanta. Rozumiem. Dlaczego jest tu moja mama? Przejdziemy na ulicę. Dlaczego moja mama tu jest? Nie wiem. A potem on pójdzie za nami. Tylko ten jeden raz.
Czy możecie sprawić, żeby on poszedł pobrać krew? Och, jeśli odmówi, to czy będziemy go wtedy przeszukiwać? Teraz wystąpimy o wezwanie do szpitali. W szpitalu automatycznie pobierają krew z pośladka, a ja występuję o wezwanie. Wiem, że tak już wcześniej robili, ale ja nigdy tego nie robiłem. Więc ja bym to zrobił.
Jorge został zatrzymany za jazdę po alkoholu, ucieczkę przed policją, zaniedbanie dziecka i opór bez przemocy. Akta sądowe pokazują, że Jorge nie przyznał się do winy prowadzenia pod wpływem alkoholu i zaniedbania dziecka, a pozostałe zarzuty oddalono. Otrzymał dozór kuratorski, pół roku blokady alkoholowej w aucie, prace społeczne i inne kary.
Odpowiednia kara jak na jego przewinienie? Nie wiem. Założę się, że dostał tylko 5 lat. Tak. Wiesz, i tak go wybrali, kurwa. Miałem powiedzieć coś między 2 a 5. To 5, to koniec. Powiem. 2, 4, o nie, 2, 4. Dlaczego idzie do szpitala? Na co choruje, jeśli nie na artretyzm? Tak, tak. On ma karceryt. Choroba w porannym więzieniu, uwięzienie, tak, tak.